Hej, witam was w kolejnym odcinku z tej strony Gala, to jest Long War. Jak patrzycie na moje e, skromne zespoły, e, mm, i, i, mm, i, mm, mm, e, u, jak widać na załączonym obrazku, <laughs> mamy szpital. Jak u góry widzicie, mamy tylko sześciu żołnierzy, którzy mogą iść na tę misję, więc chyba będą musieli chyba wszyscy pójść. Monciusz, za ile ty wyzdrowiejesz? No, du- dużo tego jeszcze? Eee, w ogóle gdzie jest Monciusz? Chyba przeżyłeś. Bartek, Grześ, Damian. Jest Paweł. Jeszcze jedenaście dni, to na to, że za jakieś dwie, trzy misje wrócimy. Eee, mam jeszcze dwa sloty wolne. Inżynier. Marzena, ok. Żółtek. Gdzie są skopy? Aha, jeden mamy założony. Żółtek potrzebuje... A, to jest snajper. To jest snajper. Scope. Snajper dostanie celowanie i dostanie skopa również żółtek. Aha, tylko drugiego skopa ma Damian chyba. Nie, Klaudia ma drugiego skopa. Klaudia, oddaj skopa. Weź sobie apteczkę. Dobra. Psionik może być tak jak jest. Dwóch gunnerów. No trudno. Ty sobie włącz tą lekką broń. Celowanie, dodatkowe obrażenia. Niech będzie. Tu jest ok, tu jest ok. Żółtkowi damy, żeby miał skopa, czyli żółtek, jeżeli już będziemy potrzebowali twoich strzałów, to żebyś się nie mylił.
Urwan dostanie apteczkę i broń laserową. Żółtek powinien mieć broń laserową już, tak. Psionik dostanie broń laserową. Okej. Psionik. Zostały mi jeszcze te, te bronie laserowe dwie. To powiem wam, że chyba wolę dałem tu. Jeżeli by się dało, to Gunnerowi bym chciał dać broń laserową. O, możesz. Spoko. Wolę jednak, żebyś miała broń laserową. I w sumie chyba jesteśmy gotowi. Mamy dwie apteczki. Nie powinno być tak strasznie na tej misji. Potrzebujemy tej kasy, żeby wybudować przekaźnik. No dobra.
Uderzeniowy jeden, przygotujcie się.
Rozpoczynamy misję.
Kolejną misję przeprowadzimy w Japonii. Porwania stają się coraz bardziej bezczelne. Wedle meldunków obcy atakują już nawet w biały dzień. Tylko my możemy zareagować na to zagrożenie. Dlatego się tam udamy.
No dobra. Prawdopodobnie same floaterki. No, może jakiś cyberdys się pojawi. Nie, za wcześnie. Mutony mogą być. Możemy mieć dziewięć mutonów na przykład. Albo dwanaście mutonów. No, to nie byłoby, to nie byłoby takie łatwe. Znowu mamy jednego żołnierza w ubraniu takim, nie zdążył się przebrać. Wzięty został z rezerw. No i jest. Okej. O kurde. A jaka kiepska mapa, wam powiem. Ja tutaj
Centrala, Wielkie Niebo zbliża się do miejsca uprowadzenia. Uderzeniowy jeden czeka na rozkaz desantu.
Przyjęliśmy Wielkie Niebo. Uderzeniowy jeden może atakować wroga. Uważajcie na siebie.
raz już na tej mapie naprawdę dostałem bęcki. Pamiętacie, jak nas mutony zaatakowały?
Jestem w drodze.
O kurde, to było, to był Saigon.
Rozumiem.
To był Saigon w Polsce.
Ruszam.
Okej. Czyściutko.
Nie ma problemu. W drodze. Tak jest.
Rosoholik tutaj.
Understood. Moving out.
Wyznaczam strefę ogniową. Wyznaczam strefę ogniową.
Dobra, a wy musicie tak. Ty musisz sobie celność włączyć. A ty możesz sobie kucnąć. Dobrze by było, żeby coś szybko wyskoczyło. Bo chciałbym mieć tych rywali rozłożonych. A nie, że wszyscy naraz. No. No dobrze, musimy wbiec do środka.
Tak jest, dowódco. Widzę gnojów.
Okej. Floaterki, tylko że są tak porozkładane te floaterki troszkę. Żółty kolega tu.
Już tam ruszam.
osiemdziesiąt sześć procent? No to spróbuj go się pozbyć, byłoby jednego mniej. Okej, nie zabiłeś. Ciekawe czy snajper, ale to raczej nie będziesz chyba widziała nic stąd, niestety. O, za to mój gunner coś widzi.
Wyznaczam strefę ogniową.
Affirmative.
Tomasz. Stąd nikogo nie widzisz.
Heading to that location.
Rysoholik. Widzisz tego kolegę tutaj. A spróbuj czterdzieści pięć procent. Choć mogę zostawić cię na warcie, bo być masz ogień osłonowy.
Dead and gone.
Tak jest.
Ty tutaj. O, widzisz coś. trzydzieści trzy procent.
Ta jest, broń w pogotowiu.
Powiedzmy, że to nie jest szczyt tego, co bym sobie życzył. Dobra, zagrajmy ofensywnie.
Już się za to biorę.
Overwatch.
No chodźcie, brudasy.
Może, może akurat coś się...
Come get some.
O kurde.
Widzę kosmitę. Atakuję.
Z tej strony nam się pojawili.
X-ray on the move, they're flanking us.
Próbują mnie oskrzydlić.
No dobra.
Damn it, enemy is still alive.
Dwie grupki. Może snajper jeszcze zareaguje, go ściągnie?
Wychodzą mi na skrzydło. Na drogę.
Nie wiem, czemu snajper nie zareagował, no ale... Zaraz może wy wykorzystamy to. Ale jeden ruch. Aha! O! O kurde. Straciłem żołnierza.
Nie mam jak się ruszyć.
Chyba Marzenkę straciłem. Jak dobrze pójdzie, żółtek się pozbędzie obydwu, obydwóch.
Dobra, żółtek, na, na początku tego się pozbądź. O kurde, jeszcze nie trafił.
Nie udało mi się trafić.
dziewięćdziesiąt procent, kurde, to mam niezłą szansę. Kogo widzisz? osiemdziesiąt osiem. Tych dwóch na dole. Gunner siedemdziesiąt jeden. Dobra, to zaczniemy sprzątać.
Zgon!
Hmm. Wbiegnij tu.
Yes, Commander.
Overwatch? Jak ja tego...
I'm under fire!
Jak ja tego sobie mogłem zapomnieć? Overwatchu.
Eyes on target.
O kurde, jeszcze jedna grupka floaterków? Aha. Zastanawiam się, czy tutaj nie rzucić, czy rzucić. Chyba... Chyba najlepiej by było gdzieś tutaj rzucić. Ej, nie no, przed chwileczką... O, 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 o. Dobra. Tutaj.
Throwing grenade!
Ściągnijmy Overwatcha. Dobra, kolega się cofnął. Um,
To jest!
wycofaj się tu. Jednego widzisz, czterdzieści osiem procent. A może byś tam dała radę jakoś sieknąć? No tak, tylko że jak chybisz, to będzie kiepsko. sześćdziesiąt jeden. Snajper, co widzisz? Uuu. Uuu, to pięknie. Spróbuj do tych floaterków strzelić, bo może go załatwisz. No. Trafiony to... Trafić trafiłaś, ale nie zabiłaś. Dobra, spróbuj. czterdzieści osiem procent. To też nie jest jakoś strasznie mało. Ale za mało. Żółtek drugi strzał.
Poprawiam celownik.
Może akurat? Ach, siadła.
Nie mam nabojów.
Okej. Chciałbym tego zabić. O, jest. Okej.
Out of the game.
sześćdziesiąt procent. Wolę sobie chyba Overwatcha włączyć, bo może akurat stwierdzą, że nie będą chcieli podlatywać.
Roger that. Scanning.
Aha, jednak. Jeszcze go straciłem. Jezus, trzeba było strzelać. Tam było dziewięćdziesiąt procent.
Damn it! Missed the target. Dry.
Tam było dziewięćdziesiąt procent. Problem będzie teraz z amunicją w tym, w tej turze. O kurde. O kurde.
Muszę się stąd zabierać!
Dobra, tylko jeden.
No niedobrze. Żółtek teraz nie będzie mógł strzelać.
Got a lot of heat on me.
Ten jest najgorszy. No właśnie. Aha, zrobił dwa ruchy, okej.
They're trying to flank us. I'm under fire.
No dobra. Plus taki, że nie mamy żadnych overwatchy. Minus taki, że nas troszeczkę, troszeczkę nas podeszli. No, czekajcie, tu gdzieś było osiemdziesiąt? Nie, pięćdziesiąt osiem wszędzie. Okej. Mhm. Szkoda, że nie mam dwóch rakiet, bo bym to mógł wszystko fajnie wysadzić. Pizdu. Dobra, ale spróbujmy w ogóle strzelić w tamtą stronę. Akurat może trafisz. O właśnie. Super. Dwóch mniej. Mm, żółtek niestety nie ma amunicji. Ha. To niedobrze. Mm. Ci mnie tu podchodzą troszkę. A kurde, nie wycofasz się.
I'm rolling.
Ale przynajmniej... Gdzie, gdzie, jaki Overwatch? Jaki Overwatch? Przecież mi nie, miało, nie było żadnego Overwatch. A nie, ci dwaj poszli na Overwatcha, tak, tak. dziesięć procent na krytyczny strzał, może akurat. sześć. No to też nie jest, nie jest, nie jest źle.
Zmieniam magazynek.
Muszę przeładować.
Locked and loaded.
Muszę przeładować. Snajper pięćdziesiąt osiem procent. No spróbuj. O, pięknie.
Aż mi fiknął.
Jest nieźle. Ty się może, koleżanko, wycofaj.
Zaraz będę na miejscu.
Stąd nie masz osłony. Ale tylko ten jeden ci zagraża, tamten. Może nie będzie tak źle.
Już tam idę.
Ci są mało groźni. Te dwa floaterki są tylko groźne. Znaczy te floaterki nie są groźne, tylko ten jeden floaterek jest groźny, co ma trzy życia. Kurde. Biedaku.
O kurde, nie, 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 za blisko jesteś.
Zabierzcie mnie stąd już!
O, jednak. No właśnie mówiłem, że on jest groźny. Dobra, odzyskujemy inicjatywę. Odzyskujemy inicjatywę. Teraz, w tym momencie. Workaholic, pozbądź się tego. O kurde. Już liczyłem na troszkę większe szanse. To tak.
On the move.
Podejdźmy tu. Mam nadzieję, że tam nie ma Overwatcha. O, i to było trochę ryzykowne, bo jakby był Overwatch, to nie byłoby fajnie.
That's it. I'm out. Got him.
Okej. Tutaj załatwione. pięćdziesiąt osiem, pięćdziesiąt osiem. Spróbuj tego bliżej.
Już nie będziesz kozaczyć.
Dobrze.
Tak jest.
Psionik tego. Ah.
Nie mam amunicji.
Wolsohol, znaczy żółtek stąd.
Idę w to miejsce.
Nie widzisz nic.
Będę pilnować terenu.
Okej.
Got it.
Wolsoholik. No spróbuj dobić gnoja. No i zostało ich tylko dwóch.
Nailed it.
No, żółtek. Nie zareagowałeś. Okej. Możemy teraz troszeczkę się popisać. A czemu ty nie możesz strzelić? Hmm. Dziwne. Coś tam widok drużynowy nie działa. Spróbuj tego z tyłu ściągnąć. Powinno być dobrze. Ale jednak nie.
Cholera.
Tu jednego mam koleżkę na Overwatchu. Wolsoholik, ściągnij go. Jakbyś mógł. Nie możesz. No dobrze.
Shot failed to connect.
Nie masz amunicji. No dobrze. Ale masz rakietę.
Ciężka artyleria raz.
<laughs> O kurde, przeżył ten z tyłu. Twarda sztuka. Ty powinieneś ściągnąć. Aha. Powinieneś, ale nie możesz, bo on jest chyba za... A jest wysoko, ale mamy granat. Może akurat dwa obrażenia.
Frag out.
Pięć! To nie wiem, czym to się je już. Żółtek, czy stąd będziesz widział tamtego?
Potwierdzam.
Nie widzisz.
Wypatruję ich.
Więc niestety,
Eyes peeled, Commander.
Tak jest, broń w pogotowiu.
mimo tego, że jesteś świetnym żołnierzem... O, teraz żółtek, wystarczy. No to po nim, przynajmniej jeden strzał oddasz.
Nie żyje.
Psycholik, nie spóźniłeś się.
Wszystkie cele misji zrealizowane.
Ale straciliśmy jednego żołnierza, no niedobrze. Biorąc pod uwagę, jeszcze kilku mamy rannych, więc w następnej misji może być naprawdę kiepską z frekwencją. Ale mam nadzieję, że to będą jakieś dwa dni przerwy, żebyśmy mogli a, uzupełnić braki, żeby ze szpitala nam zaczęli wracać nasi żołnierze. Żółtek awansował na porucznika. No po prostu rewelacja. Przygwożdżenie się wydaje świetne, choć te dodatkowe obrażenia też nie byłyby głupie. Wolsokolik oczywiście oportunista. Holo targeting. A zróbmy sapera. Dobry saper nie jest zły. Straciliśmy maszynkę. Molu nie będzie pocieszony. czternaście meldu. Wszystkie karnistry udało nam się zdobyć w takim razie.
Będziemy w kontakcie, dowódco.
No i pięćdziesiąt trzy mel-, pięćdziesiąt trzy meldu to już nie jest tak źle. Tu bym mógł przekaźnik. Przekaźnik kosztuje dwieście. No, da się to zrobić. Da się to zrobić. Tylko co by to sprzedać? Elerium na razie myślę, że nie będzie mi potrzebne. czterdzieści pięć. Zostało mi jeszcze dwadzieścia do wykombinowania. Hmm. Tych zwłok dziesięć trzeba na sekcji zostaje dwadzieścia trzy, a później nie wiem, czy to coś tam nie daje. No chyba Elerium jednak sprzedam te cztery jeszcze. Elerium się później znajdzie szybciej. Z Elerium nie będzie problemu, dopiero myślę, że za jakieś trzydzieści misji będziemy potrzebowali jakiejś większej ilości Elerium. Instalacja, przekaźnik. Miałem więcej rozbudowywać, ale trochę jest problem z kasą, trzeba satelita jakiś powysyłać. Zwłoki tutaj idą za naukowca, zapomnij. Pięknie. Kawałki broni za techników bierzemy.
Mamy szybko zbliżający się duży kontakt.
Uuu.
Trudno będzie za nim nadążyć.
Z nim raczej nie mamy szans. Kurde, stracimy kolejnego satelitę? Nawet nie gadajcie.
Widzimy bandytę.
Zbliżam się na odległość ataku.
Dobra, wiecie co?
Przerywam atak.
Może się wycofamy jednak. To jest U F O jedenaście czy U F O drugie? Nie no, jedenaście chyba.
Wykryto kontakt.
O kurde. Wylądował nam jakiś olbrzymi statek. Do dyspozycji mam dziewięciu żołnierzy. Wolsoholika mam. Wolso... Wolsoholik. Wolsoholik. Hmm. Hmm. Chyba przerwę sobie ten odcinek, mam nadzieję, że nie stracimy tego statku. Zobaczmy, nie szkoła oficerska, tylko zobaczmy. Medale chyba można tylko sierżantom da dawać, tak z tego co stwierdziłem. Bo patrzcie, tylko widzicie Wolso... O, Wolsoholik mógłby dostać. Zawsze to, jakby przeżył tą misję, to będzie bonus. Dobra, ja zobaczę jeszcze kogo ja tam mam. Hmm. Jadzia Wszołek. Pączek, Monika. Żółty, Psionik. No powiem wam, że nie będzie może tak źle. No mamy tak, patrzcie, siedemdziesiąt siedem dwóch infantry, którzy jak dosta-, jakby dostali y, skopy, to by mieli y, gdzieś koło setki, czyli sto procent trafienia. Bierzemy takiego na przykład psionika do tą misję Jadzie. Problem będzie w następnej misji. Chyba że ktoś tutaj wraca. Tu mamy za jeden dzień. O, za osiem godzin e, wraca Kasia. Za jeden dzień wraca Bartek. No to jeżeli by nam w przeciągu następnego dnia nie mielibyśmy żadnej misji, to myślę, że później byśmy mieli zespół. siedem osób. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć.
Sześć. Czyli musiałby jeszcze pójść... Dobra, będziemy się zastanawiali już w następnym odcinku. Będziemy mieli jednego porucznika, jednego sierżanta. Może nie będzie tak źle. Choć na koniec będziemy musieli pokonać trzech outsiderów. A broń Boże, jeżeli tam by jeszcze się trafiły na przykład osiem chrysalidów i dwanaście mutonów. Uuu, ale byłoby ciężko. Ale to już będzie kolejny odcinek. Trzymajcie kciuki, żebyśmy go przeszli, bo będzie naprawdę ciężko.